Isaac, where are you? Help me.
Cześć, witajcie, z tej strony Draconager i witam was w trzynastym odcinku serii Zagrajmy w Dead Space. Cóż, <laughs> myślałem, że wcześniej miałem przerąbane, ale przynajmniej mogłem się jako tak obronić, mogłem likwidować te paskudy, a teraz mam po prostu przepierdolony w ruskim czołgu, niezniszczalny przeciwnik. Utniesz mu wszystkie kończyny, a ten się zregeneruje. Przy okazji teraz zauważyłem stelaże linowe, to sobie je podniosę. Tak poza tym nic tutaj nie widzę. Nie, tutaj już nic raczej nie ma. Okej. Skończyłem odcinek przed tym biurem, gdyż czuję, że gdy zbierzemy te próbki D N A, to zaraz na nas wyskoczy ta paskuda. Kostnica. Mamy nową broń, strzelbę. Radzi sobie dość dobrze, gdyż przewraca tam tego przeciwnika, tę bestię, nie do ukatrupienia. O skurwysyn. Ja... To jest po prostu obrzydliwe. Nie wierzę. Dziennik audio. No czego się tutaj dowiemy?
Personal log, Doctor Charles Mercer. The specimen continues to respond well to my experiments. Its cellular fortitude, not to mention elasticity, is remarkable. Doctor Kyne, I'm sure, would disapprove. But I do not anticipate that issue as the good doctor is busying himself with the marker. As if that matters now. He has also succumbed to the same dementia that afflicted the colony. Only yesterday he told me he had spoken to his wife, but Amelia Kyne has been dead for some years. My subject grows restless. Patience. Your time is soon. Very soon.
O Jezu, co za świr po prostu, pojeb totalny. Trochę wartościowych przedmiotów, tak w razie czego. Stelaże też są przydatne, gdyż pistolet linowy też się całkiem nieźle sprawdza. A ta strzelba mi się obecnie podoba. To wygląda jak jakieś miejsce kultu, jakaś, nie wiem, kryjówka sekty. O ludzie.
Adding sample nine seven nine seven to chemical compound.
Final mixing required.
Okej. Chemiczna kapsuła z D N A. Odcięte ludzkie głowy w słoikach.
That's it, Isaac. Now you just need to...
This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction.
Warning. Life support system failure on medical deck.
Who the hell was that?
Please evacuate immediately.
O nie.
Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
Czy ja mam się udać tędy? Nie, to jest zamknięte. Dobra, muszę po prostu się wrócić. Myślałem, że się otworzy jakiś skrót czy coś, jakieś inne przejście, ale nie zanosi się na to. Precz paskudy! O, jaka sieczka! To było dobre. Znakomita broń. Wolę się upewnić, ale nie ma czasu, nie ma czasu. Szybko, szybko. Won! Won! Szybko, szybko, bo mnie zaraz ukatrupią! No świetnie! O jest. O! Nie mogę się nawet bronić. O jest. Obrzydliwa śmierć. Ale mam przekichane teraz. Powinienem użyć tej stazy w sumie i dopiero wtedy przewrócić. Brak tlenu, przeciwnicy. No po prostu...
Adding sample nine seven nine seven to chemical compound.
No lepiej być nie może. No co?
Final mixing required.
Dobra. Przenosimy się stąd.
That's it, Isaac. Now you just need to...
This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction.
Warning. Life support system failure on medical deck. Please evacuate immediately.
Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
Czy są w pobliżu jakieś stacje z tlenem? Jest! To mi niewiele pomoże.
Tędy, tędy. Uff, teraz się udało.
You've got everything you need to make the poison. Now get back to the chemistry lab.
What are you going to do? Do it fast. I can hardly breathe.
You're cutting out, Hammond. I'm gonna try to switch over. Shit. I lost the signal. I'll continue scanning for his location. You have to get that compound mixed.
Muszę przyznać, że to wskazywanie drogi, właśnie to jest naprawdę przydatne. Nie doceniałem tego, ale to jednak naprawdę daje radę. Żyję! Teraz mi się udało. Uff. No, nie mam za bardzo amunicji do strzelby. No, ostatni nabój. Dobrze, że przyłączyłem razie czego na piłę plazmową. Dobra, na spokojnie zapisać. Uzupełnić. Ogólnie ogarnąć inwentarz. Ekwipunek, innymi słowy. Jak się znajdzie metodę na tego skurwiela, to da się przeżyć. No oczywiście on nie jest teraz sam. No, to utrudnia sprawę. Ale zawsze jest jakiś sposób. Trzeba myśleć racjonalnie, nie panikować. Potrzebuję zestawów medycznych. W razie czego. To możemy sprzedać. Poproszę. Chyba tutaj też, żeby mieć miejsce w ekwipunku. Tak w razie czego. Strzał spluwacza. Przydało się kupić trochę amunicji do karabinu. Pociski pulsacyjne. Niech będzie pięćdziesiąt naboi. Energia siłowa. A teraz uzupełnię, znaczy przeładuję broń, chciałem powiedzieć. Tak w razie czego. Może teraz postrzelamy z pistoletu linowego. Ile mam miejsca? Dobra, muszę wziąć apteczki. Wiem, wiem, że to są zestawy medyczne, ale jestem tak przyzwyczajony do mówienia apteczki, że po prostu się tutaj daje to we znaki. Ostatni duży zestaw. Teraz co nie wykorzystać?
Po drodze był gdzieś zestaw tlenowy. Bodajże średni? Chyba go nie wziąłem. W pośpiechu. No i potrzebuję jeszcze trochę amunicji. Jak się nazywa? Energia siłowa, właśnie. Nie wiem, dziewięć? Może wystarczy. Tak poza tym, węzeł mocy. No, no, niech będzie jeden. Może się przydać. A to było ulepszyć strzelbę w sumie. Tak sobie myślę. Hmm, to odcina nogi, spowalnia, no ale zaraz wstanie. Gdzie jest najbliższa stacja ze stazą? Tutaj. To się bardzo dobrze składa po drodze. W sumie kupić więcej amunicji do strzelby. Niech będą jeszcze dziewięć. Tak, tyle kupię. Bo jednak odepchnięcie tego przeciwnika, przewrócenie go, też go spowalnia. Ale jeszcze ze stazą to już w ogóle tym lepiej. Podoba mi się ta broń. Nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem strzelb, wolę karabiny maszynowe. Ale w tym przypadku jednak ta broń jest bardzo dobra. Jak szedł ten rój tych takich tych małych główien, które na ciebie naskakują, to... Ale zmieliłem perfekcyjnie wtedy. Jak daleko mam do celu? No, w miarę blisko. Pytanie, co się wydarzy po drodze. Coś mryga. Kredyty? Kredyt. No pytanie, czy on tu będzie teraz. Dobra, wyjmę karabin pulsacyjny na razie. Co? Nie. Nie wierzę.
I've got more intel on the atmosphere.
Matko, już myślałem, że zamk- się zamknęło.
Survivors report that the massive creature entered the hydroponics deck from outside the ship. That's when the air quality began degrading. The survivor called it the Leviathan.
Hmm, Lewiatan, tak? Już się bałem, że drzwi się zamknęły i coś tutaj wyskoczy stąd. To było bardzo prawdopodobne. No jeszcze w razie czego jeden y, zestaw stazy. Chociaż nie wiem, czy będę miał czas go użyć, kiedy taka bestia będzie na mnie szarżować, żeby mnie po prostu rozerwać na kawałki. Może być ciężko.
Skoro już jesteśmy przy... To małe gówno. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Koniec zabawy. Dosyć. Okej. Przeładować. Ten podmuch naprawdę się przydaje na taką grupę właśnie, taką chmarę. Tylko trzeba jeszcze dobrze wycelować, wiadomo. dwadzieścia punktów obrażeń. To jest coś. Hmm. Okej, drzewko wygląda w ten oto sposób. Obrażenia o trzy punkty. Kusząco. Pojemność o dwa punkty, niech będzie. Szybkość, to jest szybkość strzału, nie przeładowania. Też w sumie warto ulepszyć. Mogę jeszcze obrażenia zwiększyć. Czy to jest aż tak konieczne? Szybkość przeładowania. Ujdzie ogólnie. W kryzysowej sytuacji może być różnie. Dobra, w razie czego mieć jeden węzeł w zapasie. Nie wiem. Obrażenia, czy może przeładowanie? Jednego i drugiego nie za bardzo mi się widzi ulepszać. Hmm. To może jakąś inną broń? Czy jest jakiś... Hmm. Mogę ulepszyć minę, przeładowanie i pojemność. Przeładowanie, dobra. Zostawię tak jak jest. Aktualnie może... Chwila, jeszcze bym zobaczył ulepszanie stazy. No tak, zużyj węzeł. A potem kolejny. Dobra. No, gram na łatwym, więc nie jest aż tak źle. Zobaczcie sobie, co by było na wyższych poziomach trudności. Szczególnie na tym najwyższym. Okej, to już zabiłem. O, zapomniałem podnieść e, kredyty. trzy tysiące. To się przyda. To się akurat, myślę, bardzo przyda. A teraz windą czy... Nie, tędy. Dobra. Spoko. Nie ma problemu. Póki co nie ma problemu. Czy jeszcze może zmienić w drugą stronę? Tędy.
Tu jest winda, to nie ma co się nią udawać wyżej. Czy niżej? Mniejszy. Właśnie stąd to wylazło. Tutaj widzę, niczego nie ma. Co za nieludzkie badania. Tutaj był ten doktor. O, jest tu punkt zapisu, więc widocznie będziemy mogli tędy przejść. Może nawet za chwilę.
Processing request. Please stand by. Final fixing complete. Please remove the capsule.
Kapsuła trucizny. Cel osiągnięty.
Let's hope that poison works. Head back to the tram station and get up to hydroponics as fast as you can. Still no response from Hammond, so be careful.
Okej. Będę ostrożny, zawsze jestem.
There's no telling how contaminated that deck is.
A czy to na mnie nie wyskoczy?
I'm beginning to truly admire your spirit, misplaced as it may be. I think, I think you should see the whole plan. You should not spurn the hive mind's offerings. You deserve to witness that at least.
Okej, drzwi się otworzyły. To o dziwo nie wylazło z tej kapsuły. Ile tu krwi. O, skrzynki. Pocieszające. Jakieś napisy? A, to jest ten język nekromorfów. Daleko? O, czyli już kończymy ten rozdział? Hmm, był dość krótki w sumie. O, szafki. Zestaw stazy. Przydałoby się jakieś przypisywanie do skrótów. Nie wiem, czy jest taka opcja. O, energia siłowa. Dobrze. Co, tu mnie, to mnie zaatakuje tutaj? O, w sumie możliwe. Zobaczę w instrukcji, czy nie można przypisywać jakichś skrótów. Hmm. Kojarzę, że jest możliwość użycia apteczki. To jest Q. Moduł stazy prawy plus C. Czyli to jest po prostu staza. Hmm. Dobra, chyba nic takiego nowego nie ma. A szkoda, bo staza na takiego przeciwnika jest bardzo przydatna, myślę.
Okej, odcinek trochę krótki, ale myślę, że to jest dobre moment, żeby zakończyć ten epizod właśnie. W kolejnym najwyraźniej rozpoczniemy kolejny. Chociaż w sumie... Nie, dobra, zakończę teraz. Jest punkt zapisu, jest chwila ciszy, więc myślę, że tak będzie lepiej. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Cześć!